Myślę, że można to określić jako totalny obciach.
Madziu.
I co, czujesz się lepiej?
Nie, nie lepiej.
No.
Czuję się bosko!
Magda poniżyła Nika tak, jak on ją poniżył. I od razu poczuła się lepiej. Ale czy to znaczy, że zemsta to dobre rozwiązanie?
Teraz po złożeniu jest świetnie, Peter. Dzięki. No nie, nigdy bym na to nie wpadł. Prawda, Anno?
Nie. Nie.
Daję ją. O, a tak przy okazji Dan chce wpaść jutro rano.
Cześć. O tak, to bardzo miłe.
Nie życzę sobie, żebyś co?
Nie życzy sobie, żebym spotykał się z tobą.
Obiecaj, Dan, nie spotkacie się absolutnie nigdy!
Dlaczego?
Ona cię lubi
Wcale jej nie lubię, Dan!
i bardzo ceni.
W głowie ma więcej powietrza niż balon.
Ale najlepiej dla nas wszystkich będzie, jeśli więcej nie będziemy się spotykać.
Widzisz te usta? Nie dotkniesz ich, dopóki nie wybierzesz.
No i co ty na to?
Nie wiem. Lubię cię bardzo, ale wiesz, Zoe też lubię. Co teraz?
Teraz powinnam powiedzieć: dobrze, Dan, w porządku, baw się dobrze, ale jestem zraniona. Czuję ból. Wiem, jak Magda sobie z tym poradziła. No i wiesz, Dan, nie śpieszmy się. Spróbujmy jeszcze raz. Umówimy się na burgera, a ja ze wszystkich sił postaram się być miła dla Zoe. Tymczasem Nadine zaczęła się bawić w tajnego agenta.
Nie musicie znać całego planu.
Więc jak mamy pomóc ci się zemścić, jeśli nie wiemy, co robimy? Zachowujesz się jak agent 007.
Musicie wiedzieć tyle. Moja siostra mutant i finały konkursu tańca. Proszę, instrukcje. Nie zjadajcie po przeczytaniu, to jest niejadalne. Potraficie czytać lustrzane pismo?
Zrobimy to. A co ty zrobisz?
O 12:00 wypiję krew.
Zamierzam psychologicznie oddziaływać na moją siostrę, poigrać z jej umysłem. Będę ujmująco miła, niczego się nie domyśli.
Dobrze się spisałyście.
Dzięki, 007.
Wejdźcie, zaraz przyjdę.
Dokąd idziesz?
Do garderoby.
Co ci kazała zrobić?
Wypolerować podeszwy tych butów.
A ja miałam za zadanie pokombinować z taśmą.
Kolejną zawodniczką jest Natasza Foster. Witam panno Nataszo. Gotowa do występu?
No jasne.
Zaczyna się.
Well, alright, watch out. Watch out.
Idź do niej, sprawdź, co tam się stało.
No i jak się czujesz?
Trzy sylaby. Czadowo. Jak po zjedzeniu najpyszniejszego deseru.
To teraz idziemy świętować.
Nie mogę.
Czemu? Co robisz?
Wezmę z was przykład i wyrównam rachunki. Jakieś dodatki, Dan? Ostry sos? <laughs> Dobrze. Jeśli będzie miła, dam sobie spokój z zemstą. A dla ciebie, Zoe?
Widzisz, Eli, leży mi na sercu los zwierząt hodowlanych. Wegetariański burger z dodatkami.
A, dobry wybór. Chciałabym mieć taki niezłomny charakter jak ty. Więc zamawiamy dwa burgery wołowe ze wszystkimi dodatkami oraz jarskiego, też ze wszystkimi dodatkami. Zaraz wracam.
Co ty robisz?
Jeśli można, trzy burgery, proszę, z pełnymi dodatkami.
Trzy burgery zapisałam.
Tylko koniecznie bardzo mięsne.
<laughs> Dobrze.
Smakuje ci, Dan? A tobie, Zoe?
Najlepszy, jaki w życiu jadłam.
Fajnie. O nie. Chyba nastąpiła straszliwa pomyłka.
Mięso?
Poczułaś się lepiej, prawda?
Eli?
No przez chwilę to było całkiem zabawne. I dopóki było, czułam się bardzo dobrze. Potem było już gorzej. Czułam się strasznie źle.
Chyba będę wymiotować.
Mick wyrządził ci ogromną krzywdę. A Natasza od lat działa ci na nerwy. Miałyście powód, żeby się mścić. A ja czułam się zraniona dlatego, że Zoe nie lubi byłej dziewczyny Dana.
To jeszcze nie jest katastrofa.
Co zamierzasz zrobić?
Powiedzieć jej prawdę, no i przeprosić.
Przeprosiny są przereklamowane. Przejdź nad tym do porządku dziennego.
Tak, nie dowie się, co zrobiłaś.
Chodzi o to, że Zoe nie zna prawdy, ale ja znam.
Do zobaczenia.
Już wkrótce! Jest jakaś zamyślona, chyba się zakochała.
Teren czysty?
Szybko, szybko, zanim wrócą.
O, zostawiasz nas?
Samych?
Przecież kiedyś musicie im powiedzieć, że nie potrzebujecie ich pomocy. A im dłużej będziecie zwlekać, tym będzie gorzej i tym bardziej będą zawiedzeni, że im wcześniej nie powiedzieliście.
Dokąd idziesz?
Idę zastosować się do własnych rad.
Eli, nigdy ci tego nie daruję.
Tak wiem, ale jest mi naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przykro.
To takie...
Chcesz pewnie, żebym sobie poszła.